Cześć, witam Was serdecznie w podsumowaniu i recenzji gry Zombiaki Ameryki od wydawnictwa Rebel. Jest to oryginalnie gra wydana przez Space Cowboys, czyli wydawnictwo, które uwielbiam. Sprawdzam większość gier. Via Nebula była w tym roku. Był wcześniej Splendor, który gdzieś tam jest ok, ale jest bardzo solidną grą, ale jest też Time Stories, jest Elysium, także same bardzo solidne pozycje, które przepięknie wyglądają. To jakby je łączy, że nawet ten Splendor, który gdzieś tam dużo klimatu nie miał, ale te ilustracje faktycznie były przepiękne. I w Zombiakach Ameryki oni jakby troszkę nawet na wyższy poziom weszli, bo poza przepięknymi grafikami na wszystkich kartach macie jeszcze te żetony, które faktycznie imitują to, że są samoróbkami chłopca, który gdzieś tam w podróży uczestniczył w tej zakładzie zombie, zrobił sobie własną grę planszową i to fajnie, że każdy element tej gry aż krzyczy, że to jest samoróbka. Tak uwielbiam tę zniszczoną kartę z Dixita, czy z wsiąść do pociągu. Ogólnie no, pomysł jest genialny, ja bym na to nie wpadł i dodaje to naprawdę dużo smaczku. Bo tak, bo jest to kolejna gra o zombie. Teoretycznie ja mam ogromny przesyt tych gier, ale tutaj jest coś troszkę innego, bo ja jestem przyzwyczajony do gier typu, wiecie, Zombicide, gdzie po prostu łazicie, zabijacie te zombiaki, to jest taki, wiecie, czysty Ameritraszyk i jest to po prostu taka bardzo zazwyczaj mroczna gra o zombiakach, gdzie was atakują. Tu jest troszkę tak prześmiewczo wszystko wykonane, z przymrużeniem oka, że podróżujecie, że znajdujecie te różne przedmioty, atakują was zombiaki, pojawiają się te śmieszne komentarze na kartach, także to zdecydowanie jest troszkę inna gra o zombie i zdecydowanie krótsza. Lubię tę grę bardzo na dwie osoby. Ona zajmuje wtedy dosłownie 35 minut. Jest to wtedy taki fajny filler, gdzie możecie sobie troszkę poplanować, troszkę porzucać kostkami i ogólnie rzecz biorąc gra się kończy wtedy, kiedy powinna. Czyli jakby ta gra zajmowała naprawdę 35 minut, byłaby zdecydowanie do polecenia. Moja cena końcowa byłaby taka, że trafiłaby do kolekcji, byśmy bardzo często ją grali i tak pewnie będzie, jakby spoilerując zakończenie. Ale na cztery osoby niestety jest troszkę za długo moim zdaniem, że tam nie ma, w tej grze nie ma aż tak dużo interakcji, żeby po prostu spędzać kolejne powiedzmy te 30 minut, a tak jest, że dwa razy więcej graczy to jest mniej więcej dwa razy więcej czasu w tej grze. I moim zdaniem to nie jest chyba warte, żeby dwa razy dłużej siedzieć tylko po to, żeby i tak nie mieć zbyt dużej interakcji. Także na dwie osoby zdecydowanie polecam, na cztery osoby jest bardzo okej, mechanika działa, wszystko jest fajnie, wszystko jest przyjemnie, ale jednak jest minimalnie za długo i wtedy to już nie można takim fillerkiem nazwać, bo wtedy to już jest taka pełnoprawna planszówka. Co? Rozgrywka jakby jest oparta na tym, że liczycie ilość swoich żetonów, staracie się oszczędzać tę amunicję, tę benzynę, co jakby tematycznie naprawdę ma sens, bo wiadomo, że w takiej sytuacji jak ta apokalipsa musimy oszczędzać każdy nabój, każdy kurczę litr benzyny i wydawać wtedy, kiedy potrzebujemy. I ta licytacja, która jakby jest troszkę moim zdaniem mniej ciekawym elementem, bo ja po prostu bardzo nie lubię tej takiej normalnej, tradycyjnej licytacji w grach. Tutaj niestety jest wymagana ze względu na to, żebyśmy decydowali się, kto rusza się pierwszy, kto drugi i tak dalej. Więc ona jest wymagana, nie podoba mi się, nie zajmuje może zbyt dużo czasu, ale tematycznie też dobrze jakby tutaj się wpasowuje, bo wiecie, licytujecie o to, kto jeszcze więcej surowców wyda, więc nie dość, że wydajecie na te karty, wydajecie na zabijanie zombiaków, to jeszcze wyniszczacie się nawzajem przez te kolejne przebijanie się, licytacje. I często ta gra niestety kończy się tak, stety czy niestety, że po prostu dużo osób nie dojeżdża do mety. No i tu pojawia się kolejny taki mały minusik czteroosobowej gry, że jak grać na cztery osoby i ktoś powiedzmy w połowie partii po prostu zginie, no to niestety musi zgodnie z instrukcją iść po kawę dla swoich znajomych, niestety nie bierze już udziału. Co jest jakby średnim moim zdaniem rozwiązaniem, ale przy dwóch osobach po prostu gra się automatycznie kończy i to tak powinno wyglądać. Także możecie po prostu się umówić, że grając na cztery osoby osoba odpada, to wtedy automatycznie liczycie punkty i gra się kończy, albo nie wiem, rozgrywacie jeszcze jedną turę. Unikajcie tego może, żeby kolejne cztery tury bez jednego gracza grać, bo po prostu będzie się nudził i będzie się gorzej bawił. Ale podsumowując, widzicie, jest troszkę plusów, troszkę minusów, ale ogólnie rzecz biorąc była to bardzo przyjemna przygoda z zombiakami Ameryki. Ja na pewno będę chciał w to zagrać i to jest moja ocena końcowa. Będę chciał do tej gry wracać, szczególnie w mniejszym gronie. Jest to gra tak mechanicznie dosyć unikalna w naszej kolekcji, bo tutaj właśnie macie takie połączenie push your luck przez to, że zastanawiacie się, czy chcecie po prostu dalej rzucać kostkami i zabić zombiaka, czy może dopłacić kolejne surowce, tak jak widzieliście na przykładowej rozgrywce, że czasami można unikać pewnych zagrożeń, wydając więcej surowców, a możecie liczyć na szczęście w kościach, które niekoniecznie muszą was kochać, ale wtedy możecie zaoszczędzić więcej tych kości. Także kluczowe tutaj jest planowanie, czy opłaca wam się za coś przepłacić, żeby jakby spokojniej przejechać, czy nie. Czasami jakby zdarza się, że wygrywa ktoś na punkty, jak obydwoje dojedziecie, albo w większej ekipie, a czasami po prostu wystarczy przeżyć. Także tu wybory pojawiają się dosyć ciekawe. Lubię te rzuty kością, one wprowadzają troszkę losowości, ale mimo wszystko to jest nadal jakby gra taka dla mnie w porządku, jeżeli chodzi o tę ilość stosunku szczęścia do strategii. Jest tu o czym myśleć, zdecydowanie gra jest przepiękna i myślę, że zdecydowanie mogę ją Wam polecić. I to na dzisiaj będzie wszystko, także dzięki wielkie za poświęcony czas, do następnego, hej!